Czy zauważyłeś, że gdy byliśmy dziećmi, wakacje zdawały się trwać wieczność, a teraz ledwo zdążymy mrugnąć, a już jest grudzień? Dlaczego z wiekiem czas wydaje się przyspieszać? Czy to nasza wyobraźnia, a może stoi za tym coś więcej? W tym filmie odpowiem na te wszystkie pytania. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od podstaw. Czas, który mierzymy zegarkiem, to jeden. Ale czas, który odczuwamy, ten, który płynie szybciej lub wolniej w zależności od sytuacji, to zupełnie coś innego. Percepcja czasu to wynik działania naszego mózgu. Gdy jesteśmy zaangażowani w jakieś zadanie, nasz mózg rejestruje to, co się dzieje i zapisuje wspomnienia. Im więcej bodźców doświadczamy, tym bardziej szczegółowe są nasze wspomnienia i tym dłużej wydaje się nam, że trwało dane wydarzenie. Dzieci odbierają świat zupełnie inaczej niż dorośli. Dla nich niemal wszystko jest nowe. Od nauki chodzenia, przez pierwsze dni w szkole, po poznawanie nowych ludzi. Ich mózg rejestruje każdą chwilę intensywnie, co sprawia, że czas wydaje się płynąć wolniej. U dorosłych wygląda to zupełnie inaczej. Nasze dni często są powtarzalne i przewidywalne. Wstajemy, jemy śniadanie, idziemy do pracy, wracamy do domu. Gdy nasza codzienność staje się monotonna, mózg przestaje zwracać uwagę na szczegóły, a wspomnienia zaczynają zlewać się w jedną całość. Powtarzalność naszego życia jest jednym z głównych powodów, dla których czas wydaje się przyspieszać. Gdy jesteśmy dziećmi, każdy dzień to nowa przygoda. Ale jako dorośli wpadamy w schematy, które mózg szybko kataloguje jako mniej istotne. Wyobraź sobie dwa obrazy. Pierwszy to pełen detali krajobraz. Każdy szczegół przykuwa uwagę. Drugi to pusta kartka. Jeśli spędzasz dzień wypełniony różnorodnymi doświadczeniami, mózg zapisuje je jako bogate wspomnienia. Ale jeśli każdy dzień wygląda tak samo, mózg traktuje to jako jedną, powtarzającą się całość. Pomyśl o swoich ostatnich wakacjach w zupełnie nowym miejscu. Te dni prawdopodobnie wydawały się długie, pełne wrażeń i odkryć. Teraz porównaj to z typowym tygodniem w pracy. Czy nie wydaje się, że taki tydzień mija w mgnieniu oka? Ale to nie wszystko. Z wiekiem nasz mózg przechodzi zmiany, które również wpływają na naszą percepcję czasu. Badania pokazują, że neurony w mózgu działają wolniej, co oznacza, że przetwarzanie informacji zajmuje więcej czasu. To trochę tak, jakbyśmy patrzyli na świat w zwolnionym tempie. Jednak mniej intensywna praca mózgu oznacza również mniej zapamiętanych szczegółów, a to sprawia, że dni wydają się nam krótsze. Dodatkowo dzieci są bardziej aktywne poznawczo. Ich mózg jest w stanie intensywnego rozwoju. Dorośli często ograniczają się do znanych schematów, co dodatkowo zmniejsza ilość nowych wspomnień, które mogłyby rozciągnąć czas. Istnieje też teoria proporcji, która wyjaśnia, dlaczego każdy kolejny rok naszego życia wydaje się krótszy niż poprzedni. Kiedy masz 10 lat, jeden rok to aż 10% twojego życia.
To ogromna część. Ale kiedy masz 50 lat, ten sam rok to tylko 2% twojego życia. Mózg automatycznie traktuje każdą jednostkę czasu w odniesieniu do tego, co już przeżyliśmy. Im więcej lat mamy za sobą, tym mniejsze wydają się kolejne części naszego życia. To jak kropla wody w coraz większym oceanie wspomnień. Zostaje tylko jedno pytanie: czy można z tym jakoś walczyć? Dobra wiadomość jest taka, że możemy zmienić sposób, w jaki odczuwamy czas. Kluczem jest wyjście z rutyny i szukanie nowych doświadczeń. Spróbuj nauczyć się czegoś nowego. Gra na instrumencie, nowy język albo chociaż gotowanie egzotycznych potraw. To pobudza mózg do rejestrowania nowych szczegółów i rozciąga percepcję czasu. Podróże, nawet te krótkie, są doskonałym sposobem na wydłużenie czasu. Nowe otoczenie, dźwięki, smaki i zapachy to wszystko sprawia, że mózg intensywniej zapisuje wspomnienia. Staraj się wypełniać swoje dni różnorodnymi aktywnościami. Im więcej wydarzeń zapisze twój mózg, tym bardziej wydłuży się twoja percepcja czasu. Podsumowując, czas nie przyspiesza. To nasz mózg zmienia sposób, w jaki go odbieramy. Rutyna, zmiany neurologiczne i teoria proporcji sprawiają, że lata mijają szybciej, im jesteśmy starsi. Ale na szczęście mamy wpływ na naszą percepcję i nasze dni znowu mogą się ciągnąć jak kiedyś. To już tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że choć w części rozjaśniłem Ci temat. Jeżeli chcesz więcej ciekawych materiałów, nie zapomnij zostawić subskrypcji i lajka, będę bardzo wdzięczny.